Ta zabawa zyskuje coraz więcej zwolenników i organizowana jest w wielu miastach. Gra to połączenie podchodów z zagadkami. Za wskazówki pomocne w odnalezieniu kolejnych punktów posłużyły tym razem pocztówki, na których umieszczono zdjęcia i informacje potrzebne do odnalezienia miejsca i rozwiązania zadania.
Cała gra polega na dotarciu do 11 wyznaczonych punktów, które punkty zostały wcześniej wyznaczone do nas. Te punkty dostaniecie Państwo tutaj w kopercie, pocztówki, 11 pocztówek. Na pocztówkach są rysunki, są stare zdjęcia, są nowe zdjęcia. Z tyłu na pocztówce jest tekst, który ma doprowadzić Państwa do danego punktu.
Jedni uczestniczą w zabawie, by sprawdzić swoją wiedzę, inni po to, by czegoś nowego dowiedzieć się o Bełchatowie.
Spodziewam się, że będzie dużo atrakcji, będzie bardzo ciekawe i uczące.
Myślę, że to będzie fajna zabawa i taka okazja do poznania historii bełchatowskiego przemysłu.
A przygotowywałyście się jakoś wcześniej?
Tak, trochę książki przeglądałyśmy.
Spodziewam się, że rywalizacja będzie wyrównana, ale będzie dobra zabawa pomimo upału i że jakby każdy znajdzie dla siebie coś, czego oczekuje. Jedni trochę nauki, inni trochę zabawy, jeszcze inni relaksu w niedzielne popołudnie.
Na początek krótki instruktaż, pomoc naukowa w postaci wystawy o Starym Bełchatowie i w drogę.
Zdajemy sobie sprawę, że warunki atmosferyczne są takie, jakie są. <clears throat> Dlatego też mamy nadzieję, że wszystko pójdzie bez przeszkód.
Jak podkreślali uczestnicy, takie gry to dobra forma spędzenia czasu z rodziną w wolny dzień.
Nie ma aż tak wielu możliwości, bo wiadomo, każdy pracuje, każdy chodzi do szkoły, no teraz dzieci wakacje, ale dorośli jak pracują, no to oczywiście no nie mają aż tylu możliwości jakiegoś takiego wspólnego spędzenia czasu. No jest to pewnego rodzaju forma.
W tej zabawie zwycięstwo nie jest najważniejsze. Uczestnicy rywalizowali ze sobą, rozwiązywali zadania i szukali miejsc związanych z bełchatowskim przemysłem bawełnianym, co dało w sumie uczestnikom bardzo dużo zabawy.